Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Nowosielska, jestem lekarzem okulistą, specjalizuję się w chorobach siatkówki. W dniu dzisiejszym odbyło się w mojej klinice kolejne spotkanie szkoleniowe dla lekarzy okulistów. Dzisiejsze spotkanie było poświęcone korekcji wad wzroku. Omawialiśmy różne metody, które można zastosować u różnych pacjentów. Była to korekcja laserowa wzroku, refrakcyjna wymiana soczewki, jak również kwestia doboru soczewek fakijnych, które wszczepia się do wnętrza oka. Rozmawialiśmy również na temat, co zrobić, aby zahamować epidemię krótkowzroczności u dzieci.
Jestem lekarzem w klinice dr Nowosielskim. W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję pomówić na temat soczewek fakijnych, które są stosunkowo nową metodą korekcji dużych wad wzroku, zdobywającą coraz większą popularność. Podzieliliśmy się również doświadczeniami dotyczącymi kwalifikacji pacjentów na tą metodę korekcji wady wzroku.
Nazywam się Dominika Rabczak, jestem optometrystą w klinice dr Nowosielskiej. Jestem też koordynatorem badań klinicznych u nas w ośrodku. Polega to na tym, że firmy farmaceutyczne chcą wprowadzić nowy lek na rynek. Zajmujemy się badaniem leku na wysiękowe AMD. Badanie ma na celu porównanie skuteczności nowego leku z istniejącym już na rynku Lucentisem.
Dzień dobry, nazywam się Szymon Zielonka, jestem optometrystą, doktorem nauk o zdrowiu. Dzisiaj mówiłem o krótkowzroczności. Jest to poważny problem społeczny, epidemiologiczny. Wysoka krótkowzroczność jest związana z wysokim ryzykiem utraty wzroku. Na szczęście istnieją metody, które pozwalają na spowolnienie jej rozwoju.
Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie. Mam nadzieję, że szkolenie, które odbyło się w dniu dzisiejszym, spełniło Państwa oczekiwania i mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych. Dziękuję bardzo.